Firma Alfa Szkło z Choczni zajmuje się wszelkimi usługami związanymi z cięciem i obróbką szkła na zamówienie. Oferuje kabiny prysznicowe, nadruki na szkle. Zapraszamy.
Dzisiaj zapytamy mieszkańców Kęt, ile tak naprawdę warte jest pięćset plus i czy kwota przeznaczana przez państwo na każde dziecko powinna być wyższa. Zapraszam na sondę. Ile warte jest teraz pięćset plus i czy powinno być wyższe?
<laughs> Ja się nie orientuję w ogóle, dlatego że jestem babcią i po prostu no nie wiem, jak, jak młodzi sobie y, po prostu no, radzą z tym wszystkim.
Mhm. A jak, czy ta kwota pięćset plus, ona powinna być wyższa, myśli pani, na przestrzeni tych lat?
No trudno mi powiedzieć, trudno mi powiedzieć, bo i tak uważam, że to jest dość.
Jak go stać, to może zapłacić. Dlaczego nie? Może powinno być rewaloryzowane z, z inflacją postępującą.
Mhm. Czyli powinno jakby e, zwiększać się ta kwota.
Co jakiś czas powinni zwiększyć kwotę.
pięćset plus. Ile tak naprawdę jest warte teraz pięćset plus i czy powinno...
Wie pan co, ja już mam e, dorosłe dzieci. Ja w życiu nie brałam pięćset plus.
Okej, dobra, dziękuję bardzo.
No, już mam trzydzieści lat.
No trudno w tej chwili powiedzieć, ja się sprawami ekonomicznymi nie, nie zajmuję, ale uważam, że to powinno być utrzymane. A jeśli, jeśli fachowcy uznają, że jest inflacja na tyle duża, to powinno być podniesione.
Utrzymana ta kwota. Wprost proporcjonalne podniesienie.
Tak jest, tak jest.
Dla mnie pięćset plus to wystarczające, myślę.
Mhm. A biorąc pod uwagę inflację, czy, czy rząd nie powinien podnieść tej kwoty?
Dla, dla... No pięćset plus, wie pan jak to wygląda, się powinni dać ludziom tym, co pracują, a tym, co nie pracują, to się nie należy.
Mhm.
I tak to powinno być zrobione, a nie dawać wszystkim i piją potem za to.
Mhm.
No i tak to wygląda.
Dobrze.
No, a dla tych, co pracują, tak.
Dziękuję panu bardzo.
No oczywiście, że powinna zostać.
Tak? Myśli pani, że...
Tak.
A biorąc pod uwagę inflację?
No ale to i tak jest dużo do rodziców, to pięćset plus.
Aha. Okej. Dobrze. A jeżeli um, pięć lat temu pięćset złotych nie było warte tyle, ile teraz, prawda? Teraz jest warte dużo mniej.
No oczywiście, że tak.
Mhm. Czy z tego względu na przykład to pięćset plus nie powinno być podniesione dla y, rodzin?
No powinno być, ale trzeba się cieszyć z tego, co się ma.
Wydaje mi się, że utrzymana.
Mhm. A biorąc pod uwagę inflację, y, to to pięćset złotych jest dużo mniej warte niż było kiedyś.
No wie pan co, tak szczerze to wydaje mi się, że i tak pięćset na dziecko to i tak jest, tym bardziej, że no może porównuję swoją sytuację, że miałam też dzieci, nigdy nie otrzymywałam żadnych dodatków.
Mhm.
No i po prostu trzeba było się martwić i starać, więc wydaje mi się, że tak mi się wydaje.
Okej, więc dobre jest to, co jest, tak? Dobrze, dziękuję pani bardzo.
No myślę, że tak.
Że podwyższona.
Tak, tak.
Okej, a czy państwo na to stać?
Myślę, że tak, jak chcą dawać, to chyba stać.
Okej. A proszę mi powiedzieć, jak pani myśli, ile ta, to pięćset złotych, które daje państwo teraz, ile ono było warte kiedyś, a ile jest warte teraz?
No teraz jest dużo mniej na pewno.
Aha.
No na pewno.
Jak sami widzicie, mieszkańcy Kęt twierdzą, że jednak pięćset plus, ta kwota pięćset złotych powinna zostać utrzymana na tym poziomie, jaki jest. Tak przynajmniej twierdzi większość mieszkańców, których pytaliśmy dzisiaj o zdanie na temat pięćset plus. No, oczywiście możecie się podzielić swoją opinią w komentarzu, a przemyślenia na ten temat zostawiam oczywiście Wam. Do zobaczenia.